Siemanko wszystkim, z tej strony Hunterfishing, Plener z wędką. Wczoraj miałem jechać na okonia, typowo na drapieżnika. Znaczy wczoraj mówiłem, że dzisiaj pojadę na, na okonia, ale trochę plany się pozmieniały. Wybrałem zamek z Przemkiem, nasz gostyniński staw. Będziemy na płoteczki polować.
Where am I going now? Just falling over dreams. Now I'm just so far gone, this isn't what it seems.
Jak widzicie, moi kochani, jest piękna pogoda, mamy słoneczko. Wczoraj było troszkę cieplej. Temperatura, o temperaturę mi chodzi, bo było na minusie dwa. Ale ten śnieg napierniczał strasznie i wiatr był. A dzisiaj zero wiatru, piękne słoneczko. A temperatura na minusie jest dziewięć osiem. sto razy wolę taką pogodę jak wczorajszą. Jak tam, Przemuś?
Z czym?
Podejdą dzisiaj czy nie podejdą?
Podejdą, trzeba czekać.
Na ty ile tu już jest czasu jesteś?
Pół godziny. Ale wędkę przerabiałem. Także tak to jest. Trochę melasu trzeba rzucić.
Nie za dużo, bo one chyba będą chciały to jeść i...
Chcesz tam?
Co?
Chcesz tam trochę?
Nie, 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 nie rzucaj. Ja już rzuciłem. A, siedzi.
No widzisz.
No mówisz, Przemuś, że wczoraj lepiej brały?
Lepiej, no.
Znaczy, może zaczną lepiej brać. Troszkę później.
Się zaczęło dziać.
O, u mnie branie jest. O. Takie, pin, takie pintki. Dzisiaj będzie ich dużo. Przyjechałem się pobawić.
Pitki to jest kurwa już, wiesz, płotka, wiesz, zajebista już.
Jakie zajebiste. To jest pitka mała.
Tego samego robaszka. Odkąd przyszł, wiesz, nie zmieniłem. Cały czas ten sam. No może, może. Dwa brania, wiesz, pod rząd. O, już mam branie. O.
Poszło. Siedzi?
Siedzi.
Pięknie nagrane.
Gdzie taką patelkę znajdę, wiesz, na taką rybę, wiesz, taką dużą.
No, to są brania. Tak można sobie siedzieć i się bawić. I następne.
No.
Piękne, piękne brania. No ładnie, tnij. On siedzi już. O. Elegancko. O. Takie szproteczki. Wyjeżdżają jedna za drugą. Wiem, małe, ale takie mają być. Mówię, że to przyjemna zabawa, a nie żeby na jakieś okazy polować. To sama ci się odpięła. O, ta już jest ładniejsza. Co złapałeś?
Zmarzłem, kurde, podeszłem, nie mogę zaciąć, kurde.
O, rybki jak widać współpracują. I tak Przemek mówi, że wczoraj lepiej brało jak dzisiaj. Ale i tak nie ma co narzekać. Zabawa jest. To i filmik będzie. Trochę łapy już mi zmarzły, ale jeszcze rękawiczek nie będę zakładał. Zobaczcie, okonek się trafił. Na co wziął?
Na tę ochotkę.
Na ochotkę. Bierze. Ta. No hej, powodzenia. Kolejna. O, i następna.
Zmiana dziurki. Zobacz, o! Patrz. Zobacz, bez, bez za, żadnej zanęty, nie?
No dobrze, no to kurwa te.
Świeża dziurka, świeża ryba. O, siedzi. Proszę. O. A, siedzi. O, patrz, krąpik. Ha, krąpia mam. Inny gatunek ryby. Krąpik piękny.
Jeszcze chuj, jedną dziurę też. A wiesz, ten bat. No gruby zajebiście. No. No centymetrów ma. No gruz palca, no to jaki palec.
No, kochani widzowie, my to już powoli będziemy kończyć. Zaraz się zwijamy do domku. Trochę żeśmy się pobawili. Połowili płotek około pięćdziesięciu, może więcej. Nie będę teraz tego liczył. A wam standardowo, jak się podobał filmik, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, kliknijcie dzwoneczek, a będziecie dostawać powiadomienia o kolejnych filmach. Trzymajcie się, hej.